Jak zarządzać stresem w świecie, który nigdy nie zwalnia? Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy o stresie, czymś, z czym każdy z nas musi się mierzyć w codziennym życiu. Żyjemy w czasach, gdzie tempo życia jest zawrotne. Praca, szkoła, rodzina, social media, wszystko krzyczy o naszą uwagę. Jak w tym chaosie odnaleźć spokój i nauczyć się zarządzać stresem? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Czym jest stres? Zacznijmy od podstaw. Stres to naturalna reakcja organizmu na sytuacje, które postrzegamy jako trudne lub wymagające. To taki system alarmowy, który pomagał naszym przodkom uciekać przed drapieżnikami, ale dziś raczej nie gonimy za mamutem. Dziś stres wynika z innych rzeczy, presji w pracy, ciągłego dążenia do perfekcji, nadmiaru informacji. Krótki stres może być dobry, motywujący. Problem zaczyna się wtedy, gdy trwa zbyt długo, bo wtedy wpływa na nasze zdrowie, sen, a nawet relacje z innymi. Jak rozpoznać oznaki stresu? Stres może objawiać się na różne sposoby. Fizycznie bóle głowy, napięcie mięśni, problemy z trawieniem. Emocjonalnie nerwowość, irytacja, uczucie przytłoczenia. Wreszcie poznawczo trudności w skupieniu, problemy z pamięcią. Znasz te uczucia? Jeśli tak, nie jesteś sam. Kluczem jest nauczyć się je rozpoznawać na czas, zanim przerodzą się w coś poważniejszego, jak wypalenie zawodowe czy chroniczny stres. Strategie radzenia sobie ze stresem. Świadome oddychanie i mindfulness. Pierwszym krokiem do radzenia sobie ze stresem jest powrót do podstaw oddechu. Proste ćwiczenia oddechowe, takie jak technika 4-7-8, gdzie wdychasz przez 4 sekundy, wstrzymujesz oddech na 7 sekund i wydychasz przez 8, mogą przynieść natychmiastowy spokój. Mindfulness, czyli uważność, polega na skupieniu się na chwili obecnej. Zamiast martwić się o przyszłość czy analizować przeszłość, spróbuj po prostu być tu i teraz. Nawet kilka minut dziennie może zrobić różnicę. Ruch i aktywność fizyczna. Nie od dziś wiadomo, że ruch to zdrowie, ale mało kto zdaje sobie sprawę, jak potężnym narzędziem jest aktywność fizyczna w redukcji stresu. Endorfiny, czyli hormony szczęścia, które uwalniają się podczas wysiłku, mogą poprawić nastrój i pomóc oderwać się od codziennych problemów. Nie musisz biegać maratonów, wystarczy spacer, joga czy taniec w domu. Klucz to regularność. Ograniczanie źródeł stresu. Kolejna sprawa to przyjrzenie się swojemu otoczeniu. Czy naprawdę musisz odpowiadać na każdy mail w sekundę?
Czy przeglądanie social mediów przez godzinę przed snem pomaga Ci się zrelaksować? Często sami dokładamy sobie stresu, nie zdając sobie z tego sprawy. Może warto wyłączyć powiadomienia, zaplanować czas offline i nauczyć się mówić nie, gdy ktoś prosi cię o coś, co przekracza twoje możliwości. Relacje i wsparcie społeczne. Nie zapominajmy o sile relacji z innymi ludźmi. Czasami rozmowa z przyjacielem czy bliską osobą może pomóc rozładować napięcie. Jeśli stres staje się przytłaczający, nie bój się szukać pomocy u specjalistów, terapeuty czy coacha. Warto też otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają, a nie wywołują dodatkowe napięcie. Spokojna codzienność jest możliwa. Stres jest częścią naszego życia, ale nie musi nim rządzić. Kluczem jest nauczenie się, jak go kontrolować, zanim on przejmie kontrolę nad nami. Proste nawyki od uważnego oddychania, przez ruch, aż po świadome ograniczanie bodźców mogą naprawdę zmienić jakość życia. Pamiętaj, że warto się zatrzymać i zadbać o siebie, bo spokój wewnętrzny to najlepszy sposób na radzenie sobie z chaosem świata. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Do usłyszenia.